Okej, zaczynamy ostatni etap dodatku Atlantydy. Jeden odcinek z jednym zakończeniem już został wpuszczony bodajże przedwczoraj. W tej chwili spróbujemy zrobić jakieś alternatywne zakończenia. Zobaczymy, czy w ogóle to się czymś różni. Zaczynajmy.
My Dikastes has returned. I can only presume you've delivered judgment.
No dobra, to widzieliśmy w tamtym.
You said you outlawed experimentation on humans. All of it was lies.
Okej.
What are you talking about? My laws?
Tak, tak. Możemy już tutaj coś innego wybrać. Spróbujmy, że jest kłamcą. Zobaczymy.
I saw it with my own eyes. If you didn't know about the experiments, you're either a fool or a fucking liar. So which is it?
You are supposed to find knowledge in this place. Your accusations prove you haven't. I speak the truth.
You should listen to her, you know.
No i dobra, oni znowu przyszli.
Juno. Impossible. You're forbidden from entering the city. Guards!
No i powtórka. Pętelka. Nic się nie zmieniło.
Your guards respect your sons. And when you
Dobra, dobra.
Even my sons know better than to bow.
The humans are bringing war whether we want it or
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
They should after what you've done.
You mean what they've forced us to do. Poseidon worries about the sun and his solar floral regeneration project. Catastrophe is coming.
Tak, tak, tak. Dobra. A, myślę,
You can't trust
It was hidden.
ble, tak, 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 tak.
Hybrid.
O, ble, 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 ble.
The end of us.
If we don't prepare,
Czytaliśmy to.
When I got here, Poseidon said I was where I belonged. Someone tell me why I'm really here, now!
Such sadness. She's even more human than I expected. Eta.
Gladly. In you, we found opportunity.
Okej, okej, czytaliśmy to wszystko.
Or rather, you could have been.
The Hecaton.
Tak, tak, tak.
I did.
The Hekatonkheires will rise.
Owszem, owszem.
Dikastes, stop this. If they're successful...
Poprzednio brałem to, nie jestem bronią. Powiedzmy, że teraz uznamy, że to on jest tym złym. Zobaczymy, co będzie dalej, nie?
My name is Cassandra, and I trust none of you.
Żadnemu z was, także nie jestem bronią.
Cassandra, please!
To samo. Nic się nie dzieje, nic się nie zmienia.
It's too late. The procedure was all...
You out.
Dobra, tutaj wszystko jest to samo. Wszystko prowadzi do tego samego. Zobaczmy dalej, bo mamy jeszcze dalej wybór. Tak. Tutaj to zabij Hekatonchiera, czyli jeżeli ktoś nie oglądał tamtego odcinka. Dobra, teraz jest walka po prostu, ale zrobimy dalej. Spróbujmy jeszcze inne rozwiązanie, nie automatyczny, tylko ręczny. Spróbujmy po prostu inne motywy. Zobaczymy, czy się coś zmieni. Na razie przy dwóch wyborach, znaczy właściwie dwóch i... Oj tam, przy wielu wyborach nic się kompletnie nie zmieniło. Zobaczmy, jeszcze inną ścieżką pójdziemy. Rozmawiamy z Posejdonem.
My Dikastes has You
Tak, bla, bla, bla. Spróbujmy to.
The people of Atlantis have clearly decided that your laws are holding them back. Maybe it's time for a new ruler.
You don't understand our ways. Your humanity is clouding your judgment, Dikastes.
You should listen to her, you know.
No i tutaj się nic nie zmienia kompletnie. Znowu przybywają oni. I tak dalej.
God!
Your guard.
Bla, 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 straże.
You mean what they...
Tak. Tutaj czytamy oczywiście to, co tam nam mówią.
It was hybrid.
Raz i dwa, tak, hybrydy obrażają nas
The end, if we...
When I got here, Poseidon...
trochę. Dobra, i tak dalej, tak.
Gladly.
Or rather, you could...
The idea...
The Hecatomb.
Dikastes...
I teraz. To i to braliśmy. Zostaje to, potrzymam hek.
You, deal with these two.
Kogoś tam. Ale
I'll find a way to stop their plans.
i to samo. Żadnej różnicy. Żadnej różnicy. Dobrze, zobaczymy, co jeszcze będzie po pokonaniu tego heka kogoś tam. Tam jest też jeszcze jeden wybór i to trochę potrwa. Niestety trochę potrwa, bo walka jest dość długa i miejmy nadzieję, że uda mi się Zrobimy tak, ten odcinek skończymy w tym momencie. W następnym zrobimy walkę i kolejne wybory. I zobaczymy. Zobaczymy, czy ostatni wybór też nam zmieni końcówkę tej gry. Zapraszam na kolejny odcinek. Będzie się działo.